Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy coś fajnego, bardziej takie dziwnego, co bardziej może denerwować każdego niż odpadnięcie. O i to czy Dead Ball, czyli piłka śmierci. I właśnie ja to już kiedyś grałam, bo popatrzcie, jaką miałam broń, za robuxy.
Ja nie nagrywam bestii, ale nagrywam swoje, ale nie nagrywamy razem, prawda, Niki?
No nie nagrywamy, ale dobra. Właśnie, o to właśnie tym chodzi. Chyba jeśli wiecie, to ja tego nigdy nie... Dobra, bo dwa razy udało mi się wygrać, a najlepsza w tym nie jestem. Chociaż mam trochę broni, ale i tak wydawałam za Robuxy aż dwa razy. Nie, nie! Jest! Jezu, a myślałam, że to do mnie. Jezu, to jest ciężka gra. O nie no, wypadł ode mnie, człowieku. Uwaga, i ja idę tu, ja będę tutaj sobie. Tylko tyle ludzi? No tylko czwórkę. Ole walnęło. Walnęła piłka mocno, jak to na mnie. Uwaga i... A masz! Piłka śmierci. <gasps> Jest! Ktoś umarł. Tak łatwo nie idzie nam. Krążenie. Ui. O nie, słabo mi poszło. Dalej ona. Czemu na mnie? Jest! Dostał ktoś inny. Czemu mnie? Muszę pozbyć się dobrego gracza. O nie! Myślałam, że... No ale dostała piłka. Jest! Umarł! O nie!
Weź.
Umarł! Jeden gracz, zostało tylko 2 na 2. Za wolna ta piłka jakaś jest. Jakaś wolna ta piłka, ja mam już poziom 16. Muszę wygrać! Chociaż dwa razy wygram, mam poziom 16. Jak to możliwe?
Ja wiesz, tu
Umarłam! Ale w sumie i tak byłam mega dobrze mi poszło. Jak to, że grałam to mega dawno temu. O wow! Dobra, nie chcę mi się sobie tego. Dobra, co ile ja mam? Dobra, zobaczmy. Jak to zero ja mam? Ech, więc może nie to. Dobra, zobaczmy sklep. Dobra, kupujemy. Nie, no w sumie to nie to. Ja już nie pamiętam, co tu było, gdzieś co było. Ta gra się tak dobrze zmieniła, że naprawdę, przynajmniej tak. O nie, szybko, szybko biegnę, ja biegnę. Oni grają już beze mnie, no dobra, trudno.
Dobra, poczekajmy, gdzie tu były te bronie kupowane. No nie widzę tego. Bronie były... Nie, no tu nie ma nic. Konfrontacja, 2 na 2.
Dobra, ale ja też tu jestem, więc nie musisz ty mówić tylko.
Dobra, to mów coś tam.
Ogólnie zaraz będę nagrywać, bo już weszłam do Roblox Studia.
Dopiero... A, dobra, będziesz tworzyć grę. Ja nigdy nie tworzyłam jeszcze gry, ale dobra.
Dobra, okej.
Nawet, dobra, nieważne już.
Widzowie, dzisiaj nagrywamy jak animację.
No niby jak ci to wyjdzie?
Normalnie. Kurde. Materiał, współpraca, ustawienia gry. Można latać.
Więc co, będziesz próbował robić grę, gdzie będziesz latać?
Please. Ej, a może jak, może Cute Brookhaven?
Już za dużo podróbek jest Brookhaven. Wystarczy już 30 Brookhaven. Stwórz podróbkę Murder Mystery lub innej gry, którą lubisz.
Cute gra mega,
Wiadomo, już to stworzyła.
mega, mega,
Co mega?
T, cute.
Aha.
Twórca ja, konsola, komputer.
Nieważne. A to pierwsze, jak to jest temat grany? Dobra, nic nieważne akurat. Dobra, jaka to jest, okej, o co to chodzi? Dobra, nie, dobra, może mi jakoś pójdzie następnym razem. Może uda mi się wygrać. Tak jak tylko dwa razy udało mi się wygrać w całej grze, a mam 16 poziom. Internet taki mam sobie. Dobra, akurat. Będzie trzeba trochę poczekać, aż w końcu oni się zabiją, albo przetrwają chociaż. Na koniec... Co? Jak oni to robią? W sumie to nie aż takie ciężkie to nie będzie. Chcę dostać... O dobra, właśnie tyle mam tego, aż tyle pieniędzy. Mandalin Hazreter. Chyba ona już chyba 30 razy wygrywała. Zresztą nawet nie wiem, czy to chłopak, czy to dziewczyna, ale dobra.
B.
Automatyczne odchylanie. Nie mogę.
Jednak nie słyszę.
Rach w powietrzu przez 6. Uuu, ale ruch. Nie mogę tak zrobić? Dobra, no trudno. Teraz jesteś...
Pola, nie jesteś tu, tylko ty.
Dobra, to mów se coś tam niby chcesz.
Hejka. Dzisiaj przetestujemy, jak się gra w Wieżę Piekieł na laptopie.
Takie najtrudniejsze to to nie będzie, ale...
A jak spadnę, to muszę... A jak spadnę, to muszę...
Gorszego to to nie było, ale dobra.
Ej! A jak spadnę, to muszę kupić jakieś ułatwienie albo wychodzę z gry i wchodzę na inny obby. Więc zaczynamy. Kurde, jak mam tu wskoczyć? No i spadłam. Dobra, ułatwienie kupię. Niska grawitacja. Dobra. To jest ułatwienie właśnie.
Ale głupia walka, lepszej nie było walki. O kurde. Jest! Nie no kurde, umrę z nimi, no nie ma szans. Najlepsza nie jestem w tej grze, więc opłacalne będzie, że jednak przetrwałam. Wykorzystajmy na razie. Dobra, jest! Dobra, wyciągnij ramię.
No chłopie, nie gadaj tu, rozumiesz?
No umarłam!
Przeżyj.
To znowu ta osoba chyba już trzeci raz wygrała.
Dobra, idziemy na inny obby.
Dobra, papatki widzowie, w dzisiejszym odcinku taki krótki odcinek, a to papatki.